Tam. Pomyślała sobie, patrząc na miejsce, gdzie w cieniu wagonu widać było pomieszany z węglem żwir. Tam, na sam środek, jego ukażę, a sama pozbędę się wszystkich, a przede wszystkim siebie. I dokładnie w tej sekundzie, gdy środek przestrzeni leżącej między osiami kół z nią się zrównał, odrzuciła czerwoną torebkę. Wtuliła głowę w ramiona i padła pod wagon na ręce, po czym lekkim ruchem, jakby zaraz miała powstać z ziemi, uklękła. W tej samej chwili przeraziła się tego, co zrobiła. Gdzie ja jestem? Po co? Co ja robię? Chciała powstać, uskoczyć w bok, lecz nagle coś olbrzymiego, nieubłaganego pchnęło ją w głowę i powlokło za plecy. Boże! Przebacz mi wszystko. Wyrzekła, czując, że opór byłby daremny. Mały chłopina, mrucząc coś pod nosem, obrabiał jakieś żelastwo. I świeca, przy blasku której czytała księgę pełną niepokoju, fałszu, niedoli, zła, wybuchła nagle jaskrawszym niż kiedykolwiek światłem. Oświeciła wszystko, co dotąd leżało przed nią w mroku, zaskwierczała i poczęła zmierzchać, aż na wieki zgasła.